Witajcie moi drodzy widzowie, moi drodzy fani. Na fanpage'u czas rozwiązać konkurs, sorry za opóźnienia. Oczywiście A W P CORTICERA z tymi oto fajnymi naklejkami, przy mniejszym budżecie bardzo fajna A W P do gry dla Was będzie, dla fanów. Jest pomysł, żeby zrobić też konkurs dla Was z, z po prostu, żeby było więcej zwycięzców, ale skiny będą te za kilka centów, które tak zwane nazywam śmieciowymi, czasami dużo się tych skinów wygra. Co wy na ten temat sądzicie, czy byliby jacyś chętni? Oczywiście nie opłaca się robić konkursu, w którym weźmie kilka osób udział, bo powiedzą, że to słabe skiny. To jakbym po prostu im dał im na Steamie te skiny, te śmieciowe za parę centów, a jak będzie kilka chętnych, co o tym sądzicie, piszcie w komentarzach. No teraz niestety tylko będzie jeden zwycięzca A W P Corticery. Yy, Tutaj wziąłem listę z osób, które polajkowały. Oczywiście jeszcze trzeba było polubić ten post i udostępnić go publicznie, napisać komentarz. No i oczywiście dołączyć do grupy. Jeśli wylosuję, osoba, która się zgłasza, od razu sprawdzam, podaję mi Steama, czy jest w grupie i sprawdzam, czy to dała komentarz. Jeśli nie, losuję następną. Niestety ostatnio pasożyt nie wykonał wszystkich, a od razu podał trade linka, wysłałem mu, już nie udostępnił nic. Teraz nie będzie tak łatwo, wszystkie punkty muszą być spełnione, żeby wysłać do zwycięzcy. Także wziąłem listę tutaj osób, które spełniły jeden punkt, które polajkowały. Widzę, że wszystkie te osoby nie udostępnili, bo są sto osiemdziesiąt cztery udostępnienia, wziąłem dwieście cztery osoby. Także losujemy pierwszą osobę. Bartek Szpilewski, zapraszam na P W po odbiór nagrody i sprawdzę, czy wszystkie punkty wykonałeś, udostępniłeś, należysz w grupie i nagroda jest twoja. Jeśli chcecie więcej konkursów, zostawcie łapkę w górę, polajkujcie i do zobaczenia.